Jeśli zapytacie przeciętnego człowieka, jakie według niego są cechy, które podobają się kobietom, to usłyszysz właśnie takie. Niech będzie wysoki, bogaty, przystojny, umięśniony i silny, niech będzie dobry w łóżku, niech ma dobry humor, musi być mądry i uważny, opiekuńczy, ale są też takie, które podkreślają niektóre części ciała, niech ma szerokie ramiona albo coś podobnego. Są naprawdę ważne rzeczy i naprawdę mają znaczenie, ale są cztery cechy, które są ważniejsze niż te. I w tym filmie będzie o tym mowa. Będą tacy, którzy będą zaskoczeni, będą tacy, którzy już to odkryli, a wielu odetchnie, kiedy obejrzy ten film. Zwłaszcza jeśli chodzi o to, że dla kobiet wygląd mężczyzny jest często tylko czynnikiem drugorzędnym. Oczywiście zawsze są wyjątki. Nie jest to szablon, który można powiedzieć o każdej kobiecie, ale są to cechy, które w mężczyźnie są najważniejsze. Przede wszystkim nie trzeba być needy. Zamiast poprawnego polskiego wyrażenia postaram się wyjaśnić, co oznacza to słowo. Needy może być stosowane zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn, ale dla mężczyzn jest to znacznie bardziej widoczna, odpychająca rzecz dla kobiet. Needy to ten, który musi odpowiadać dla każdego, ten, który dlatego robi rzeczy, żeby inni zaakceptowali go, dla kogo celem życiowym nie żeby była przy nim kobieta, który bez kobiety nie jest szczęśliwy, który bez kobiety nie czuje się pełny. Wiele razy można słyszeć na przykład, że bez ciebie nie mogę żyć, nie jestem tą pełną osobą. Jeśli to usłyszymy od kogoś albo mówimy to komuś, wtedy jest problem. Needy jest tym, który zawsze wydzwania do drugiej osoby, który zawsze cały czas pisze do drugiej osoby, który zawsze chce wiedzieć, że jego partner co robi, gdzie jest. Needy to ten, który może odłożyć na bok własne cele, własne zasady dla dobra swojej dziewczyny. Ta cecha jest wstrętna dla kobiety od pierwszej chwili. Jeśli kobieta poczuje, że robisz dla niej wszystko, odczuje to i natychmiast zacznie się od ciebie oddalać. Nie należy tego źle interpretować, żebyś nie musiał dbać o swoją dziewczynę. Musisz się troszczyć, musisz kochać, ale twoje życie nie powinno kręcić się tylko wokół tego. Nie możesz działać tylko zgodnie z jej opinią. W miarę jak sprawy się toczą, a kobieta coraz bardziej inwestuje w związek, mężczyzna też może zainwestować w niego coraz więcej energii. Ogólnie chodzi tutaj o równowagę. Prawdziwa kobieta chce być z mężczyzną, który potrafi być z siebie zadowolony, który nie jest wrażliwy na towarzystwo kobiety. Cieszy się nią, szanuje ją i kocha, ale nawet bez niej musi być w stanie wieść doskonałe, szczęśliwe i pełne życie. Kobiety uważają tą cechę za bardzo atrakcyjną, a jeśli się nie zrealizuje, prawdopodobnie będziesz w stanie dogadać się tylko z inną, kochającą kobietą, tak jak ty. Drugim czynnikiem jest ekscytujące życie. Robienie rzeczy, które lubisz, posiadanie przyjaciół, wzbudzanie podziwu dla ludzi. Ekscytujące życie oznacza dla każdego coś innego. Są tacy, którzy chcą podróżować po świecie, są tacy, którzy chcą wygrać turniej w StarCraft dwa. Jest to obojętne, jak ekscytujące jest twoje życie. Kobiety będą rezonować z tymi rzeczami. Najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić w swoim życiu, to jest życie w apatii. Kiedy twoje życie jest puste.
Żyj tak, jak chcesz, ciesz się życiem, pozwól ludziom widzieć, że jesteś szczęśliwy i robisz to, co kochasz. Bądź jak najbardziej różnorodny. Wypróbuj nowych rzeczy, bądź otwarty, bądź spontaniczny w życiu. Kobiety uwielbiają, gdy mężczyzna dobrze się bawi, gdy widzą go naprawdę szczęśliwego. W takich przypadkach one też chcą dołączyć i cieszyć się życiem razem z tym mężczyzną. Wiedzą, że z takim mężczyzną będą szczęśliwi. Dostaną emocjonalną stymulację i ani przez minutę nie będą się nudzić w swoim otoczeniu. Trzecim czynnikiem jest pewność siebie. O tym wiedzą wszyscy, ale wciąż tak trudno jest to osiągnąć. Jest to związane z dwoma poprzednimi punktami. Pewność siebie to równa się dla kobiety, że jesteś samcem alfa. Nie ktoś, po kim może się przejechać. Mogą podświadomie czuć się przy tobie bezpiecznie, ale mogą być sobą blisko ciebie. Pewny siebie mężczyzna jest w stanie wesprzeć swoją dziewczynę, potrafi wskazać jej drogę, jeśli tego potrzebuje. Pewny siebie mężczyzna jest jak latarnia morska na środku morza. Bez względu na to, jak mocno rozbijają się wokół niego fale, kobieta może czuć się przy nim bezpiecznie, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Zaufanie obejmuje również podejmowanie ryzyka od czasu do czasu, narażania się. Odważasz się mówić o swoich uczuciach, odważysz się robić rzeczy, za którymi inni mogą cię dokuczyć. Możesz stać przed światem ze wszystkimi swoimi mocnymi i słabymi stronami, ponieważ jesteś pewien, że cokolwiek się stanie, będziesz w stanie się podnieść. Mam szczegółowy film o pewności siebie, który możesz znaleźć na kanale, jeśli jeszcze go nie widziałeś, to koniecznie sprawdź. A czwartym czynnikiem jest posiadanie celów w życiu. Kobiety nie chcą żyć obok mężczyzny, który nie ma żadnych celów. To właśnie czyni mężczyznę naprawdę atrakcyjnym, gdy widać po nim chęć osiągania pewnych rzeczy w życiu. Osiąganie celów jest jak podróż, podróż przez życie, która dostarcza emocji i przyciąga również kobiety. Człowiek, który nie ma celów, tak naprawdę nie może być mężczyzną. Nie chodzi o to, co jest celem, ale to, że w to wierzysz. Całym sercem i całą duszą każdego dnia walczysz o jego osiągnięcie. Dlatego ludzie często wierzą, że kobiety idą na pieniądze dla mężczyzny. Oczywiście są tak zwane gold diggers, które naprawdę dążą tylko do materialnego dobra, ale często kobietom nie pieniądze się podobają, ale motywacja, która jest za tymi pieniędzmi. Osoby zamożne mają więcej celów w życiu, to one też znalazły sposób na ich realizację. Dlatego są atrakcyjne dla kobiet. Oczywiście są wyjątki. Wszystkich pociągają inne rzeczy. Są gold diggery, są takie, dla których ważny jest tylko wygląd. Ale dla zrównoważonej i zdrowej psychicznie kobiety z pewnością te wymienione przykłady są najważniejsze, by je mieć jako mężczyzna. Jeśli zawsze spotykałeś kobiety, że tak powiem, miały jakieś problemy, zrujnowały związek, w takim razie nadszedł czas, abyś o tym pomyślał, bo partnerzy odzwierciedlają twój świat duchowy. Jeśli nie masz żadnych celów w życiu, znajdziesz kobietę, która tak samo nie ma celów. Jeśli jesteś nadmiernie needy, znajdziesz kobietę, która też jest bardzo needy i będzie się ciebie czepiać przez cały czas. Jeśli twoja samoocena jest niska, będziesz z kobietą o niskiej samoocenie. Jeśli twoje życie jest nudne, będziesz z nudnymi kobietami. Podążaj za swoimi celami, a wszelkie okoliczności życia będą harmonizować się równolegle z naszymi myślami. To takie proste.
A jak możesz osiągnąć wspomniane cechy? Oprócz wielu innych, o tym jest kanał. Dziękuję za uwagę. Jeśli podobał Ci się film, zasubskrybujcie i dajcie łapkę w górę. W następnym odcinku się spotkamy. Cześć!